Nazywam się Joanna Kobyłt i jestem kuratorką Galerii BWA Wrocław Główny, w której się właśnie znajdujemy. Razem z zespołem przygotowaliśmy dla Was wystawę Świątynia Baśni. Wystawa Świątynia Baśni jest to wystawa zbiorowa, która prezentuje pracę artystów i artystek skupionych wokół punktu wyjścia, jakim jest Sagenhalle, czyli Hala Baśni, nieistniejący budynek funkcjonujący niegdyś w Szklarskiej Porębie, który powstał z inicjatywy Hermanna Henricha, malarza, przedstawiciela berlińskiej secesji, który uwiedziony okoliczną przyrodą karkonoską postanowił stworzyć mini muzeum, mini świątynię, w której za pomocą 8 wielkoformatowych obrazów opowiedział historię Ducha Gór. Duch Gór, czyli inaczej Rübezahl, Karkonosz, Liczyrzepa, Rzepiór, był postacią fantastyczną, był postacią mitologiczną znaną z legend i mitów śląsko-czesko-niemieckiego pogranicza. Jego pierwsze demoniczne przedstawienie możemy zobaczyć na mapie śląskiego kartografa Martina Helwiga z 1561 roku. I wówczas ten wizerunek pokazywał demoniczny związek Ducha Gór z wierzeniami pogan źródeł Łaby. W późniejszym czasie Duch Gór, Rübezahl, przedstawiony był w rozmaity sposób. W procesie chrystianizacji przyjął postać starszego mężczyzny z brodą i laską, który przemierza górskie krajobrazy. W obrazach Hermanna Henricha z Sagenhalle Duch Gór był emanacją sił przyrody. Pomyślałam, że to świetna okazja zestawić ten przypadek z pracami współczesnych artystów i artystek, dlatego zaprosiłam do współpracy osoby, które zawarły w swoich pracach swój namysł na temat zarówno Ducha Gór, jak i emanacji sił przyrody, jak i relacji z nią współcześnie, zarówno biorąc pod uwagę przeszłość, jak i teraźniejszość, jak i przyszłość. Tytuł wystawy Świątynia Baśni nawiązuje do architektury sakralnej. Przestrzeń, w której się znajdujemy teraz, nazwaliśmy Nawa Główna. Podobnie ta przestrzeń, w której byłam przed chwilą, też tak się nazywa. Natomiast sam schemat postanowiliśmy przedstawić tutaj. I Nawa Główna to miejsce, w którym dokonujemy swego rodzaju powtórzenia gestu z Sagenhalle. I tu prace artystyczne odwołują się bezpośrednio do tego miejsca. Natomiast w kaplicach, które znajdują się w sąsiednim skrzydle, możemy obserwować już, oraz w kryptach, możemy obserwować już bardziej poszerzone autorskie narracje na temat i opowieści na temat naszych przyszłych i przeszłych oraz teraźniejszych relacji z przyrodą.
W swojej pracy kuratorskiej często korzystałam z różnych znalezisk, tekstów i źródeł kultury. W tym wypadku nie stało się inaczej. Znalazłam przewodnik po Sagenhalle z 1904 roku, w którym zainteresowało mnie bardzo jedno zdanie opisujące jakby ideę tego całego przedsięwzięcia. To znaczy to, że ten drewniany budynek ma być pomnikiem uczucia do przyrody. Wydało mi się to bardzo ciekawe, że skoro ma być pomnikiem, to mówi o czymś, co przemija. Dlatego postanowiłam ten temat zbadać wspólnie z artystami i artystkami, zapraszając ich do współpracy. Pracami, które możemy zobaczyć na wystawie, a które bezpośrednio odwołują się do postaci Ducha Gór, są prace Urszuli Broll i Henryka Wańka, które na co dzień można oglądać w domu Gerharda i Karla Hauptmanna w Szklarskiej Porębie, czyli oddziału Muzeum Karkonoskiego. W centralnej części kompozycji Urszula Broll przedstawiła formację skalną, która możemy oglądać na śnieżnych kotłach. Przed wojną nazywała się ona Wilkołaczka Rubecala. Natomiast w pracy Henryka Wańka możemy zobaczyć autoportret samego artysty, który oddał siebie jako podróżnika, osobę wędrującą w Karkonoszach, a jego Rubecal przedstawiony nad nim, czuwający nad nim, ale jednak dosyć złowieszczy, został właśnie ukazany z tym charakterystycznym porożem, które możemy zobaczyć w tych pierwszych pogańskich przedstawieniach Ducha Gór. Do tych właśnie przedstawień nawiązuje praca Stacha Szumskiego, artysty, który także mocno jest związany z Karkonoszami, stamtąd pochodzi i tam też mieszka i pracuje. I w nawiązaniu do Sagenhalle, w którym kiedyś stała duża rzeźba nadludzkich rozmiarów przedstawiająca już ten uczłowieczony jego wizerunek, Stach postanowił stworzyć żakard, na którym w charakterystycznym też dla siebie sposób przedstawił hybrydyczną formę Rubecala. Ta hybrydyczna forma łączy ze sobą różne przedstawienia zwierząt, to znaczy mamy oczywiście to charakterystyczne poroże, demoniczną twarz, która prawdopodobnie nawiązuje do głowy orła, diabelski ogon, a także kopyta i charakterystyczny dla niego kostur. Pracami, które powstały specjalnie na wystawę autorstwa również Stacha Szumskiego, są konstrukcje z drzew, z drewna, które pozyskał sam artysta z monokultury świerka w Karkonoszach. Są to obumarłe części tych roślin, które przeszły katastrofę ekologiczną.
Innym elementem, który możemy zobaczyć w przestrzeni wystawy, jest specjalnie przez Stacha zaprojektowana tapeta, która przedstawia karkonoskie porosty. Artysta tworzy taki katalog tych niezwykle ciekawych stworzeń i bardzo się nimi inspiruje w swojej twórczości. W nawie głównej przedstawiamy także obrazy Magdaleny Wrońskiej-Wiater. Są to reprodukcje obrazów Hermana Henricha z Sagenhalle. Z tym, że artystka przedstawiła tą legendę o duchu gór w nieco inny sposób. Same kompozycje są podobne, ale gdy przyjrzymy się dokładnie, to zobaczymy, że ciała, które przedstawiła w tychże obrazach, posiadają niezwykłą zdolność łączenia się z otoczeniem, z tym pejzażem. Postanowiłam ten baśniowy wizerunek, ale już jednak upodmiotowionej przyrody, zestawić z pejzażami, z gwaszami Aleksandry Maliszewskiej, w którym z kolei przyroda jawi się jako coś, pejzaż, krajobraz, przede wszystkim jawi się coś zagrażającego, coś, co czyha na życie człowieka i decyduje o jego losie. W nawiązaniu do twórczości obu artystek postanowiłam pokazać pracę Marty Niedbał, artystki, która w bardzo ciekawy sposób podchodzi do relacji wnętrze-zewnętrze, to znaczy uważa, że go praktycznie nie ma, a tym miejscem styku naszego ciała, tym co nas łączy z otoczeniem, są różne szczeliny ciała, oczy, uszy, usta. Praca Marty Niedbał, która powstała specjalnie na wystawę, nosi tytuł Portal i artystka wykonała ją z dawnych elementów foteli bujanych. To jest drewno bukowe, które też posiada swoje niezwykłe znaczenie. Natomiast tutaj ten centralny portal, który odnosi się do splotu słonecznego, artystka postanowiła wykonać z włóczki, która jest bardzo miękka w dotyku i przywodzi na myśl właśnie te miękkie tkanki naszego ciała. Najstarszą pracą na wystawie Świątynia Baśni, naszą perełką, jest gobelin Wandy Bibrowicz pochodzący z około 1908 roku. Pokazujemy go dzięki wypożyczeniu z Centralnego Muzeum Włókiennictwa, a sam gobelin jest jednym z pierwszych, które Wanda Bibrowicz, związana kiedyś z Breslau, z przedwojennym Wrocławiem, utkała samodzielnie na podstawie własnego wzoru. Była to artystka, która z pewnością widziała Sagenhalle. Nigdy nie znalazłam informacji o tym, że tak było, ale przez 8 lat tworzyła tam Śląskie Zakłady Tkackie i była dobrze kojarzoną, dobrze rozpoznaną tam osobistością. Miała kontakty z Karlem Hauptmannem i była częścią kolonii artystycznej w Szklarskiej Porębie w Karkonoszach.
Jesteśmy w przestrzeni stworzonej przez Justynę i Pawła Baśnik i jest to alternatywna wersja historii, w której artyści postanowili stworzyć taką współczesną kaplicę, kaplicę apolonizmu. Kluczową postacią w tej narracji jest postać Apoloniusza z Tiany, przedstawiona na obrazie Pawła Baśnika. Artyści zastanawiają się, co by było, gdyby to jego postać była dominująca dla historii dziejów i co by było, gdyby ludzkość wierzyła w wędrówkę dusz tutaj u nas w Europie i jakby wyglądał kult skonstruowany wokół szacunku wobec zwierząt, a także szacunku wobec otaczającej nas przyrody. Inną pracą jest Arras, przedstawiający Orfeusza grającego zwierzętom. Bardzo popularny motyw ikonograficzny w historii sztuki. Tutaj ma inne znaczenie, to zwierzęta jakby są tu głównymi bohaterami całego przedstawienia. Oprócz tego w tej sali znajdują się również skamieliny, które pochodzą z Muzeum Geologicznego we Wrocławiu, a Justyna Baśnik dopełniła całą tą kaplicę stworzonym przez siebie tabernakulum, w którym możemy zobaczyć prawdziwą relikwię. Nie jest to jednak ciało żadnego świętego, jest to prehistoryczna muszla głowonoga, której proporcje przypominają znany nam schemat złotego podziału. W tej sali pokazujemy też cykl obrazów Justyny Baśnik. Ten cykl nazywa się Solastalgia i dotyczy bardzo współczesnego nam uczucia do przyrody, odwołując się właśnie do tych słów ze słownika, o których mówiłam na początku. Uczucie pewnej pustki, straty związanej z katastrofą ekologiczną. Kolejną kaplicą jest kaplica stworzona przez duet Inside Job, Ulę Lucińską i Michała Knychausa. Tutaj toczona jest narracja na temat tego, jak nasze związki z przyrodą będą wyglądać kiedyś w przyszłości. Duet tworzy, można powiedzieć, swój własny program ideowy, który skoncentrowany jest wokół właśnie takiej wizji przyszłości po katastrofie. Przepełnionego tak naprawdę, ten program jest przepełniony tak naprawdę nadzieją, bo mówi o tym, że po życiu na Ziemi z pewnością powstanie coś nowego i zaskakującego. Za górami, za lasami, o ile te jeszcze istnieją, opowiadamy Wam baśń. Zapraszamy do BWA Wrocław Główny na wystawę Świątynia Baśni, która potrwa do 26 stycznia. Zapraszamy także na cykl oprowadzań, które w każdą środę o godzinie 17 odbywają się tutaj w galerii.